Pododdziały baczność, pododdziały spocznij.
Lekcja do nogi, broń!
Szanowni Państwo, pragnę bardzo serdecznie powitać wszystkich, którzy przybyli na uroczystość zakończenia czterdziestego siódmego a trzydziestego drugiego po wojnie marszu szlakiem pierwszej kompanii kadrowej. Raz jeszcze bardzo gorąco witamy panią Karolinę Kaczorowską, małżonkę ostatniego prezydenta drugiej Rzeczpospolitej świętej pamięci Ryszarda Kaczorowskiego, który tu z nami był aż pięciokrotnie na szlaku kadrówki. Witamy pani prezydentową. Witam bardzo serdecznie panią senator Beatę Gosiewską, małżonkę świętej pamięci premiera Przemysława Gosiewskiego, który również żył duchem marszu przez wiele, wiele lat. Witamy serdecznie pani senator. Cieszymy się, że są z nami władze województwa i miasta. Witam serdecznie wojewodę świętokrzyskiego, panią Bożentynę Pałkę-Korubę. Witam serdecznie prezydenta miasta Kielce, pana Wojciecha Lubawskiego. Gorąco witam pana Jacka Dziubę, dyrektora Departamentu Stowarzyszeń, reprezentującego ministra do spraw kombatantów i osób represjonowanych Jana Stanisława Ciechanowskiego. Witam serdecznie pana Dariusza Detkę, radcę generalnego podsekretarza.